To, co ważne w regionie. Radio Żnin FM.
Rozpoczynamy rozmowę dnia na falach Radia Żnin FM. Przy mikrofonie wita się z Państwem Ania Jarecka, a dzisiaj pełne studio gości. Razem z nami siostra Weronika Maciejewska, także z nami ksiądz Krzysztof Kawalerski. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Jest z nami również Tomek Plaskaty, witaj.
Cześć, cześć.
Zgromadziliśmy się tutaj, żeby porozmawiać na temat akcji charytatywnej, do której przejdziemy za moment. Natomiast chciałabym w pierwszych słowach odnieść się do księdza Krzysztofa, którego nie tak dawno mogliśmy spotykać się w parafii Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski w Żninie. I księdza nam zabrano do Popowa Ignacewa, więc nie tak daleko.
Dokładnie, dokładnie.
Jak tam księdzu jest? Na owczyźnie.
Rewelacyjnie, coraz lepiej.
<laughs> Aktywnie wiem, że ksiądz działa cały czas, tak samo jak zespół Maran-atha, który ksiądz założył tutaj u nas w Żninie i przecież żniniaków w tym zespole usłyszeć można.
Oczywiście, mimo różnych <clears throat> niemałych obowiązków parafialnych, zespół Maran-atha działa cały czas, gra, śpiewa, koncertuje. Dzielimy się cały czas muzyką i spotykamy się. Także ludzie ze Żnina nadal są aktywni w zespole.
Ile to już lat zespół Maran-atha gra i śpiewa?
Chyba 4 lata, tak.
W niezmiennym składzie?
W niezmiennym składzie, aczkolwiek w tym koncercie mamy zaszczyt gościć jeszcze jedną wspaniałą osobę, wokalistkę Karinę.
Gąsiorowską.
Czyli też tutaj od nas, prawda? Z Bożejewic chyba.
Oczywiście, też od nas, dokładnie, z Bożejewic.
Razem z nią Kasia Osińska cały czas, prawda?
Tak jest.
Więc skład tutaj niezmienny. Tutaj ksiądz już zdążył nawiązać do koncertu, na który my w szczególności będziemy zapraszać. Ten koncert nie w Popowie Ignacewie, a w Żnińskim Domu Kultury.
Dokładnie. Zrodził się zwyczajnie pomysł, ponieważ odwiedziłem siostry i zrodził się pomysł, że siostry potrzebują pomocy, a skoro i tak gramy, i tak koncertujemy, i tak ludzie przychodzą i się gromadzą na koncertach, postanowiliśmy, że zagramy właśnie dla sióstr i chcielibyśmy też podczas tych wszystkich koncertów, które gramy, to będzie już drugi koncert, pierwszy był w Popowie Ignacewie, właśnie taką kwestię urządzić, jeśli ktoś chciałby się podzielić z siostrami i wspomóc siostry, to bylibyśmy wdzięczni.
Siostra Weronika Maciejewska, Dom Pomocy Społecznej dla Dzieci i Młodzieży Niepełnosprawnych Intelektualnie w Łopiennie. Niech siostra powie, ilu podopiecznych macie, z jakimi dziećmi pracujecie głównie na co dzień.
W Domu Pomocy w Łopiennie mamy 50 podopiecznych. Są to osoby z różnym stopniem niepełnosprawności intelektualnej, ale również fizycznej.
Mamy dzieci zarówno z zespołem Downa, jak i z zespołem FAS, dzieci z mózgowym porażeniem dziecięcym, więc naprawdę tych schorzeń jest bardzo dużo. Na co dzień możemy zapewnić im bezpieczeństwo, miłość, taką opiekę, ale też terapię i rehabilitację w takim podstawowym zakresie. <laughs> Żeby zapewnić ją w sposób bardziej profesjonalny, właśnie musimy rozbudować nasz dom o drugie skrzydło.
I drugie skrzydło to też hasło tego koncertu, na którym się spotkamy. Ja jeszcze siostrę zapytam o to, jak to się stało, że to siostry zakonne prowadzą ten dom pomocy społecznej w Łopiennie?
Tak naprawdę siostry pojawiły się w Łopiennie w 1935 roku, ponieważ ówczesny proboszcz parafii łopieńskiej poprosił, aby siostry założyły w tym domu sierociniec. I tak naprawdę zaczęła się nasza przygoda z Łopiennem. Później były różne perturbacje, także wojenne, i po wojnie siostry wróciły do tego domu. Tam w 45, 46 przyjęły dzieci z Powstania Warszawskiego, ale w 51 niestety dom musiał być przekształcony, ponieważ ówczesne władze zabrały wszystkie ówcześnie przebywające dzieci i przywiozły do nas osoby z niepełnosprawnością intelektualną. I tak zaczęła się nasza przygoda z osobami niepełnosprawnymi.
Skąd macie środki na funkcjonowanie?
Dostajemy dotacje na prowadzenie tego domu. Częściowo utrzymują się też z odpłatności, które przekazują nam gminy, które kierują do nas mieszkańców i też od dobrych ludzi tak naprawdę, ponieważ zawsze powstaje luka, którą trzeba uzupełnić, żeby funkcjonować.
To drugie skrzydło, o które wam chodzi, prawda?
Tak, drugie skrzydło to dla tych, którzy myślą praktycznie, to jest rozbudowa domu o drugie skrzydło. A dla tych, którzy też mają marzenia i patrzą sercem na innych, to skrzydło, którego brakuje naszym podopiecznym, ponieważ właśnie jedno mają przez naszą miłość, opiekę, ale drugie, które potrzebne im jest do sprawności, no chcemy im dać właśnie, stwarzając w tym miejscu i nowocześniejszą rehabilitację i miejsce, w którym będziemy mogli powiększyć naszą salę rehabilitacyjną, utworzyć tam hydroterapię i wstawić sprzęt do fizyka.
Mhm.
Także to są takie nasze marzenia. Myślę, że nasi podopieczni to też właśnie anioły, które przypominają nam o wartościach, których niestety czasami zapominamy, takich jak na przykład szczerość, wrażliwość, spontaniczność. Więc myślę, że tak, w taki sposób chcemy im pomagać.
Środki, które potrzebne, sięgają milionów. 2,5 do 3 milionów złotych. Tyle potrzebujecie wstępnie? Czy to już jest taka największa kwota, która pozwoli wam na dokończenie i wyposażenie tego drugiego skrzydła?
Tak, 2,5 miliona to koszt całości zadania. Całość zadania jednak dzielimy na dwa etapy. Pierwszy etap to jest właśnie rozbudowa rehabilitacji i jesteśmy jakby coraz bliżej celu, ponieważ stan surowy już powstał. Przed zimą zdążyliśmy wstawić okna i drzwi. Także już można konkretny kształt zobaczyć tego, co za chwilę mamy nadzieję, że powstanie. Natomiast w drugim etapie chcemy nadbudować jeszcze jedno piętro, aby przyjąć kolejnych mieszkańców, ponieważ mamy kolejne zgłoszenia i niestety musimy odmawiać.
Skąd to są dzieci, które do was trafiają?
Trafiają do nas osoby z całej Polski. Różnie to bywa. Wszystkie na pewno potrzebują naszej pomocy z powodu albo sytuacji życiowej rodziców, albo właśnie z postanowienia sądu, więc te sytuacje są naprawdę bardzo różne.
Korzystając tutaj z okazji, że siostra jest razem z nami, to jeszcze zapytam, ile sióstr razem z siostrą Weroniką pracuje?
9 sióstr pracuje, mieszka w domu, bo tak naprawdę pracujemy 4, ale 9 sióstr jest w naszym domu opieńskim. One pracowały kiedyś razem z naszymi podopiecznymi i razem z nimi też zostały.
To
Ale świeckie też osoby.
Świeckie oczywiście, 43 osoby pracują w domu.
więc całkiem sporo. Chciałam wymienić wszystkich po imieniu, skoro siostra powiedziała, że 9, <laughs> ale 40 to chyba raczej nie damy rady. Natomiast pozdrawiamy cały Dom Pomocy Społecznej w Łopiennie. Od nas tutaj, od redakcji Radia Żnin FM. No i wy też macie tutaj okazję pozdrowić. Szczególnie siostra, z tego co wiem.
<laughs> Bardzo się cieszę, że mogę pozdrowić moje dziewczynki, które są wiernymi słuchaczkami Radia Żnin. Jest to dla mnie zawsze duże wyzwanie, kiedy zepsuje się jakiś sprzęt, ponieważ muszę kupić radio, które odbiera Radio Żnin. Nie ma innej możliwości.
To musimy tutaj wspomóc.
Serdecznie pozdrawiam wszystkie moje dziewczynki.
Albo chyba, że jakieś odwiedziny.
Tak, chyba że odwiedzimy przy okazji właśnie może tego koncertu następnego, albo już oddania do użytku tego drugiego skrzydła, na które zbieramy fundusz.
Tym bardziej, że dziewczyny będą.
Tym bardziej, że dziewczyny będą, to i może prezent na otwarcie się pojawi. Taki, żeby odbierało Radio Żnin.
Super.
<laughs>
Znaczy ja Dom Pomocy Społecznej w Łopiennie znam już od szkoły gimnazjalnej, gdy był ksiądz Bogumił Czuliński, byłem tam też wolontariuszem i kiedyś w takich akcjach uczestniczyłem, gdzie papier toaletowy zbierałem po Żninie, specjalnie właśnie dla tego domu i tak, nie wiem, Pan Bóg chciał, że trafiłem po raz drugi w to miejsce i spotkały się trzy anioły i trzy anioły stwierdziły, że trzeba coś razem zrobić. No jesteśmy po pierwszym koncercie, który dał nam jeszcze większe skrzydła, chcemy jeszcze więcej pomóc, jeszcze bardziej jeszcze bardziej wyjść na zewnątrz z pomocą. Dlatego też rozpoczęliśmy poszukiwania. Zacznijmy od tego, że patronat medialny objęła firma Fotoraj z Janowca Wielkopolskiego, która transmitowała pierwszy koncert i będzie transmitować drugi koncert. Jak i też zgłosiła się firma Magmar z dalekiego Czerniejewa koło Gniezna, która będzie właśnie też patronem, która już wspomoże, już teraz sama zobligowała się do tego, że pieniążki na konto też prześle, aby zakupić różnego rodzaju sprzęt, żeby ten dom jak najszybciej powstał.
Mhm. Środki zebrane w Popowie i Ignacewie to są pierwsze środki, które trafią na konto sióstr i tej budowy. Ile by się przydało, księże Krzysztofie?
2,5 miliona.
Będziecie koncertować z zespołem tak długo, dopóki uzbieracie?
Tak, tak długo. Pomogą nam jeszcze dziewczyny ze studia piosenki od pana Marka, także będziemy zbierać 2,5 miliona złotych.
Mhm. To jakie utwory będzie można usłyszeć w Żnińskim Domu Kultury? Kiedy ten koncert, bo tego też jeszcze nie powiedzieliśmy.
A na koncert zapraszamy 19 stycznia na godzinę 16 do Domu Kultury w Żninie.
A jakie piosenki?
Mam zdradzić?
Koniecznie.
Te typowe kolendy polskie znane przez wszystkich, takie jak Wśród nocnej ciszy z Narodzenia Pana, Mizerna Cicha, kilka pastorałek. Jak to się mówi żartobliwie ostatnie, kolendy o małej krówce, a więc małemu, a więc oj maluśki, maluśki. <laughs> Zapraszamy do wspólnego śpiewania.
Tym bardziej, że jeszcze ten okres świąteczny cały czas trwa.
Dokładnie.
Czy wejściówki obowiązują, czy po prostu będzie gdzieś tam puszka ustawiona i każdy, kto coś tam...
Nie ma żadnych wejściówek, będzie puszka. Zresztą zapowiemy, co będzie i gdzie będzie można te pieniądze zostawić.
O godzinie spotykamy się?
16.
O godzinie 16, 19 stycznia w Żnińskim Domu Kultury ten koncert się odbędzie. Jeżeli miałabym zapytać o kolejne miejsca, gdzie ewentualnie chcielibyście wystąpić?
Nie wiemy jeszcze. Nie wiemy, naprawdę.
Czekamy na zaproszenia.
Czekamy na zaproszenia. <clears throat> Chciałbym też podziękować, jeśli mogę od razu, pani dyrektor Żnińskiego Domu Kultury za życzliwość, też wsparcie, otwartość, za to, że od razu nas przyjęła, że chce z nami też podjąć tą inicjatywę. No i jak zawsze wszystkim pracownikom Domu Kultury, którzy są zawsze otwarci, życzliwi. No i oczywiście pracownikom Radia Żnin, że nas również tutaj mile przyjmują i wspomagają.
No będziemy wspomagać, będziemy wspomagać. Bardzo się cieszymy, że w ogóle do nas przyjechaliście z tak daleka. Ja jeszcze do siostry Weroniki chciałabym wrócić na momencik.
I zapytać, czy gdyby na przykład ktoś zwrócił się do was z pomocą rzeczową, pomocną przy budowie tego drugiego skrzydła, czy jest taka możliwość?
Oczywiście chętnie przyjmujemy każdą pomoc. To przybliża nas do realizacji celu.
A czy jakieś konkretne rzeczy, jak na przykład, nie wiem, gips, beton, no nie wiem, co tam może być, nie jestem znawcą sztuki
Także
Kafelki, wanny.
budowlanej, kafelki.
tak naprawdę teraz wykończamy, bo jakby stan surowy mamy, więc teraz będą instalacje i rzeczywiście kafelki i pewnie wszystko co
Elektryka.
A prąd już macie, nie?
dokładnie. Nie, dopiero powstaje, tak?
No to prąd, proszę, kable, prąd,
<laughs> Kable, prąd
<laughs> Tak, mówiłam o
kontakty.
To jest nasz wielki apel właśnie dla wszystkich ludzi dobrego serca w Żninie.
instalacjach właśnie.
Wiemy, że troszkę tych osób jest, że potrafią też się otworzyć na właśnie potrzeby drugich ludzi, a tym bardziej dzieci, które czekają właśnie na tą pomoc. I siostro, chyba wszystko przyjmiemy, nie? Do domu wszystko. Elektrykę, kafelki, gładź szpachlową, <laughs> tynki. Co tylko przyjedzie do Łopienna, wszystko będzie też spożytkowane i też będzie pokazane w późniejszym czasie, jak jest wykorzystywane, więc...
Tak, wszystko.
i pomoc taką osobistą też, jak mamy tutaj wśród słuchaczy jakiegoś elektryka, który mógłby pomóc, prawda? Czy macie jakąś zewnętrzną firmę, która wykonuje wam to zadanie?
To znaczy, mieliśmy do tej pory zewnętrzną firmę, zakończyliśmy teraz stan surowy, jesteśmy przed kolejnym etapem i pewnie kolejną umową.
A do kiedy chcielibyście wykończyć już to drugie skrzydło?
Także jak najszybciej. <laughs>
<laughs> Pełni optymizmu. No mamy nadzieję, że uda się wam uzbierać. Będziemy wspomagać was tutaj, ale ja pamiętam, że ze Żnina często też, czy ze Żnina, czy z okolic Żnina pomoc do Łopienna też docierała, prawda? Ja nie dokładnie pamiętam, co to było, natomiast wiem, że takie akcje ze słodyczami, wiem, że wyjazdy były też dzieci z Łopienna chyba do nas tutaj. Tomek, może ty będziesz lepiej pamiętał.
Tak, ale to... Tak, ja pamiętam, że za księdza Czulińskiego, który był w kościele świętego Floriana, właśnie organizował zbiórki po supermarketach. Pamiętam, zbieraliśmy też słodycze przed świętami, różnego rodzaju środki czystości, papier toaletowy, bo tego naprawdę bardzo dużo potrzeba w tym domu i pamiętam, że dużo się nachodziliśmy.
Mhm.
Potem w szkole średniej tutaj na Browarowej też wolontariat zbierał dużo wyjazdów. Raz nawet chyba byliśmy w Licheniu też z dziećmi, oczywiście tymi, z którymi można było gdzieś wyjechać i gdzieś ta współpraca się zazębiła. Teraz w sumie to już nie wiem, ja już długo nie ma w Żninie, więc nie wiem, czy jeszcze jakiś wolontariat pomaga Domu Pomocy Społecznemu w Łopiennie.
Teraz
Gdybyście potrzebowali jakiejś innej pomocy, bo teraz mówimy stricte o tej budowie drugiego skrzydła, bo to jest nasz główny cel rozmowy, ale takie materiały jak artykuły higieniczne cały czas z pewnością.
jak najbardziej są mile widziane, jak w każdym dużym domu, <laughs> bo jednak 50 podopiecznych to jednak jest spore wyzwanie, żeby zapewnić im wszystko, czego potrzebują.
Wszystkie artykuły higieniczne i inne środki czystości na przykład są bardzo mile widziane.
Opatrunkowe również?
Też oczywiście.
Ale z tego co wiem, to także oprócz tych zbiórek, które razem tutaj z księdzem Krzysztofem i z Tomaszem organizujecie, jest też możliwość, gdyby ktoś nie mógł przyjechać na któryś z tych koncertów i was wspomóc, jest strona www.drugieskrzydło.pl. Zgadza się?
Dokładnie. Bardzo zachęcam do wejścia właśnie na tę stronę. Można tam doczytać o szczegółach akcji, o naszych aniołach łopieńskich i można też przekazać przez tą stronę darowiznę.
Do czego zachęcamy. A być może jeszcze powstaną cegiełki.
Być może jeszcze powstaną cegiełki, firma Fotoraj, która
I tu nie chodzi o te budowlane cegły, bo żeby ktoś nie pomyślał.
nie, oczywiście, <laughs> która relacjonuje koncert, relacjonowała w Popowie i będzie relacjonować w Żninie. Nagrywa też specjalny film, taki koncertowy, który później będzie zgrywany na konkretne płyty, obrobiony i będą to cegiełki też, dochód przeznaczony właśnie dla sióstr na budowę domu.
Na pewno też umilą święta na drugi rok niektórym rodzinom żnińskim i nie tylko, nie?
A całość? Zdecydowanie. Zdecydowanie. No i tutaj jeszcze przed wejściem na antenę wspominaliście o tym, że ci, którzy nie będą mogli być razem z wami,
A całość będzie relacja na żywo na stronie facebookowej zespołu Maran-Atha. Także zapraszamy do oglądania, bycia z nami, nawet przed ekranem komputera.
a może i Maran-Atha wyda swoją płytę.
A może wyda i też. <laughs> Bardzo chętnie.
Wszystko przed nami.
Więc zachęcamy do wsparcia i do przede wszystkim pojawienia się w Żnińskim Domu Kultury. Podsumujmy jeszcze raz, 19 stycznia, godzina
16.
16.
15.
16. Bardzo dziękuję, szanowni Państwo, za spotkanie. Siostra Weronika Maciejewska, ksiądz Krzysztof Kawalerski i Tomasz Plaskaty byli moimi Państwa gośćmi.
Dziękujemy bardzo.
To, co ważne w regionie. Radio Żnin FM.